Minecraft, ale nie mo- a jak no, jak zobaczę owce, film się skończy, dobra. Tworzymy no świat, nazwiemy go Owca. Naszym dzisiejszym celem będzie znalezienie diamentów. No. Mam nadzieję, że nam się uda. <clears throat> Dobra. Generowanie <clears throat> Genero... <clears throat> Generowanie świata, okej. Zespiliśmy się na śniegu. Jakimś cudem nam się udało. Dobra, e, e, o, widzę drewno. Okej. Skopiemy może jeszcze drewno. Drewienko. Skopiemy to. Tak właściwie to naszym dzisiejszym celem będzie znalezienie diamentów. Jak zawsze. Tak właściwie, ej, co słyszę? Jakim cudem? Ej, co tu robi owca? No nie, przegrałem challenge.